I zawracamy. Kierunkowskaz lewy. Obserwujemy, nie ma nikogo, to wjeżdżamy. I tym razem będziemy wyjeżdżać z wewnętrznego pasa, czyli z lewego. Czyli musimy pamiętać o tym, żeby zerknąć w lusterko, czy nic nie jedzie. Włączyć, tak, kierunkowskaz i wyjeżdżamy. Tak. Jeżeli chcemy opuścić rondo lewym pasem i nie zabraniają tego żadne dodatkowe ustawione przed nim znaki pionowe lub naniesione na asfalt znaki poziome regulujące kierunek poruszania się na danym skrzyżowaniu, to mamy do tego prawo, aby opuścić rondo lewym pasem. Trzeba jednak brać pod uwagę to, że przecinając inny pas ruchu, musimy ustąpić pierwszeństwa pojazdom, które się na nim znajdują. Krótko mówiąc, opuszczanie ronda lewym pasem jest zgodne z prawem. Trzeba jednak pamiętać, że podczas zmiany pasa ruchu obowiązują te same zasady jak w każdym innym miejscu na drodze, czyli obowiązek sygnalizowania zamiaru wykonania tego manewru, a także ustąpienie pierwszeństwa. Namawiam do przeczytania całego artykułu, który umieściłem w linku.